Byłem w toalecie.
No bo byłem w toalecie.
Tak? A w środę? 3 kwadranse. Gdyż szukałem telefonu.
Gdyż szukałem telefonu.
To jest jakaś dziecinada i co znalazł pan?
Tak.
Tak? A gdzie był?
No w toalecie.
Panie Kamilu, błagam pana, niech pan wreszcie zrozumie, że film, który razem kreujemy, film Spleśniała Huba, to jest, proszę pana, dzieło mojego życia. Ja w ten film wkładam nie tylko talent, nie tylko jakieś emocje, ale też wymagam, wręcz błagam pana, żeby pan przestał teraz pajacować, żeby pan przestał kręcić tym wyschniętym ogryzkiem. Niechże pan się wreszcie skupi. Proszę pana, dziś jest bardzo ważny dzień. Dziś kręcimy dwie kluczowe dla tego filmu sceny.
Dobrze, jakie to sceny?
Rozmnożenie huby i upadek huby z drzewa.
Dobrze, którą scenę kręcimy pierwszą?
Zaczniemy od upadku z drzewa.
To z ilu metrów?
Z 11.
O. Żądam dublera.
Tak też myślałem, że strach pana obleci. Otóż załatwiliśmy i to dawno. Niech pan sobie wyobrazi, że pan Waldemar, nasz kierowca, zdecydował się dublować pana w scenie rozmnożenia.
A dlaczego pan Waldemar, kierowca, będzie mnie dublował w scenie rozmnożenia?
A dlatego, że pan Waldemar, kierowca, ma olbrzymie doświadczenie w dublowaniu scen rozmnożenia. Bo dublował takie sceny w kilkunastu filmach przyrodniczych, w każdym po kilka scen rozmnożenia. Znakomite role: pszenica, pszczoła, dynia. No i ostatnio najgłośniejsza kreacja pana Waldka – dmuchawiec.